Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kołaś i Zyzio. Zapraszamy na grę, także witam. Oczywiście ja jestem Kasumi. Jakoś kręcą mnie laski w zasadzie. To tylko lubię grać laskami, nie? Nie, Dominik?
Tak.
O.
Jebany.
A ci zajebałem w pizdę.
Ej, no ja w końcu kurwa złapał.
Ty jak ty się łapał?
To nie wiem.
A, dobra, jestem chyba X-em.
Łają, kurwa.
A ty kurwa! No nie! No i dostajesz pizdę, no się prosisz, no. Chuj ci w dupę. <laughs>
Rozjebałem, kurwa. Okopiemy się.
Z delfinkami. Czekaj, zaraz cię wpierdolę do delfinków. No ja ci tam pizdę przetrzepię.
No to chodź.
No i chuj ci w dupę, nie ma cały czas robienia tego samego.
A ja nie robię.
Kurwa.
Ale rozjebał, o kurde.
Dobra. Chuj ci w dupę. <laughs> Dobra, zmieniałem postacie?
Hm.
Ale ma fajne cycki.
No ma.
Boże, w takich to bym się zanurzył.
O kurwa.
Dobra, zmieniamy postacie.
Dużo do wyboru, kurwa.
Czekaj, jebałeś mnie ją? To ja teraz biorę I N.
To wiesz, ja dla ciebie, ja, ja ciebie też też.
Kurwa, dobra, sobie ją wystroję. Tak, oczywiście, że miała fajne cycki, czekaj. Nie, nie. O, ty to, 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 może to. Ruchable. O, to będzie dobre.
<laughs> O kurwa.
Okularki? Nie, bez okularków. Włosy? O, Jezus, też preferujesz.
Mhm.
Bikini. <laughs>
Ej, dobra, chuj tam.
Dobra, jebać. Nic.
Ej, no, no to...
Ale ma cycki ta Kasumi, ty.
Ej, no co tu się odjebało, no gramy, o.
Kurwa, szarpałbym jak Reksio szynkę. Teraz ja wybieram mapę.
No.
Yy, top.
O kurde.
Go away.
Nie mam lepsze.
Kurwa, nie wierzę, jeszcze mnie opierdoli znowu.
Chodź się bić, kurwa.
O, ci zajebałem.
O kurwa, ale teraz to prze...
O, kurwa, jest.
Teraz to przepierdolę.
Kurwa ten.
Chociaż?
Tekken przy tym to nic. O, ci kurwa.
Ej, no kurwa.
O, ale ci zajebałem kombosa.
<laughs> No ty szmato, ty szmato masz pierdol. Ej, no jak ty mnie opierdalasz?
Wiem, ona jest strasznie mocna pierdolona.
Ale ci wjebał.
Ale ma fajną... Kurwa, ile żyć straciłem.
Może tym razem wygrałeś tę rundę.
Rozjebałem go, Wiktor, chodź tu, jesteś, dobra.
Kurwa, myślałem, że to ja atakowałem. Fajne masz piździsko. Chcę, byś miała ślisko. Jedziesz.
No ty suko pierdolona.
Ja. Kur...
Ale mnie rozjebał.
Kurwa, czekaj. Nie! Ja nie pozwolę na to. Nie!
Rozjebałem.
Rewanż tymi samymi.
A ja teraz ja nie...
Rewanż tymi samymi.
Ale jestem zajebisty.
Głośniej.
Zajebisty jestem!
No.
No.
Rewanż. Oszukujesz.
Chuja tam.
Wredny śmieć.
No ja chciałem cię złapać za cycę.
Jest.
Chodź się napierdalać.
Kombos.
Teraz ja ci takiego wypierdolę lata.
Walencjo. Czekaj, jak ja ci to wypierdolę, to ty się zdziwisz. Z papcia w pizdę, jedziesz.
No spapcia, kurwa.
<laughs>
No chuj w dupę.
Jest!
Ale przedtem też wygrał. Teraz masz pierdol.
No ty zaraz zostaniesz ciekły w pierdol, dajesz.
No chodź się nakurwię. Kurwa.
Szybkie rączki, ryzyka.
Ale dostajesz pierdol.
Patrz i płacz, człowieku.
Chodź się bić, kurwa. Ej, no co to było, kurwa?
O.
Chuj w dupę.
Przegrałeś. Zmieniałem postacie?
No.
Nie. Pierwszy wygrany. Jestem taki dumny.
No dawaj.
Pam, pararara. Jeszcze udowodnię, że pokonam cię. Patrz, wybiorę randoma. Dobra, ja wybrałem sobie randoma, nie wiem kim. A ty żeś jakiegoś Deadpoola sobie wziął, nie? Dobra, jakim będę walczył?
Bez jaj. Czekaj, teraz ja pierdolę.
Teraz jakąś ciekawą mapkę. Nie zimową taką zabawę. O. No.
To jest fajne.
A ja? Jest!
Kurwa.
Gramy jeden. Śmieci jebany.
No kurwa.
Zaraz ci tu przypierdolę, czekaj.
A ja tamten gruby, pamiętasz co Wiktor nie grał? Znaczy Daniel?
No pamiętam.
Gdzie on jest?
Nie wiem, zablokował się.
To za chuj, gruby.
Gdzie? Przecież ona szczupła.
Ale i dupę widać.
Ona wygląda jak ze służby zdrowia takiej chińskiej.
No.
Nie, patrz, zobacz, patrz, jak kopię.
<laughs> Widzę.
<laughs>
No ty szujo jebana. No patrz, kurwa. Nie no, tak to się nie będziemy napierdalać.
Ty, ale to coś mi się tu ataki popierdoliły.
Mi też. No patrz, kurwa. Przegrywam, no co się stało? Chociaż kurwa słychać idzie szkoda na taki damage, kurwa.
Aj, dobra, salto już. Już.
No ty suj! Chłop!
Jest!
Pierdolona.
Kolanami na ryj, dziwko! <laughs> Jestem boski. Rewanżyk?
No.
A, do trzech trzech, okej? Tą z tymi samymi?
Mhm.
Dobra. Ostatni meczyk.
Masz pierdol.
Ale klata. A ja znowu gram jakimś chujem.
Grasz tym samym, kurwa, tylko że masz lepszy, gorszy strój, masz, kurwa. Nie, ja gram kimś innym, tym pedałem.
Ty grasz tym po lewo.
No. No ty suko zajebana. Chuja tam za dobry.
Chuj ci w dupę.
No ja chuj mogę zrobić.
Sick one.
Napierdalaj w niego, kurwa, rób mu skilla na ryj.
Ale teleportation.
No jak...
Nie lubię grać facetami, bo się jak pedalsko trochę czuję. Czekam, muszę ci, muszę ci strzelić.
Ale ojebałem. No ty suko bled.
Jest! Dobra, wygrałem, jestem Bogiem. Dobra, dzięki, że nas oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało. I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i oglądajcie śmiało, nie? Zapraszam na inne filmiki. Siema!